Chłopak o imieniu Brian wstaje z łóżka i w drodze do łazienki trafia brudnymi ubraniami do kosza. Na lekcjach nauczyciel kazał im wyciągnąć wątrobę z fantoma, a chłopak bezinteresownie kręci ją na palcu. Jego przyjaciel Mitch jest pod wrażeniem. Wieczorem idą do wesołego miasteczka. Brian zauważył Izabelę, a razem z nią był Connor, który chciał jej zaimponować. Chłopaki śmieją się z Connora, a ten podirytowany rzuca piłkę do Briana i każe mu rzucać. Brian trafia, Connor jest w szoku i podaje jeszcze raz do niego piłkę. Brian trafia po raz drugi i wygrywa wielką pandę, którą daje Izabeli. Następnego dnia Kevin Durant jest na treningu i strasznie źle mu idzie, a w tym samym czasie Brian trenuje u siebie w domu i wszystko mu wychodzi. Brian przychodzi na trening drużyny szkolnej, a trener się pyta, dlaczego tu jest, jak go wyrzucił. Chłopak powiedział, że chce spróbować dołączyć do drużyny jeszcze raz, a trener daje mu szansę. Brian ośmiesza Connora jeden na jeden i wszyscy są w szoku. Trenerzy nie wierzą w to, co widzą i sami stanęli do obrony. Oczywiście dla Briana to nie był żaden problem, kończy grę wsadem, a trener jest w wielkim szoku. Jeśli chcesz zobaczyć następną część, zaobserwuj moje konto.